dwunastego grudnia zapadł wyrok T S U E, który ma znaczenie, ogromne znaczenie dla wszystkich frankowiczów.
T S U E stwierdził, że to Bankowy Fundusz Gwarancyjny musi udowodnić, że nie złamał przepisów prawa.
Święta, święta i po świętach. Dzień dobry, witam serdecznie dwudziestego dziewiątego grudnia. To jest Ekspres Frankowiczów, odcinek dwieście czternasty. Święta, święta i po świętach. Ciekawe, jakie prezenty dostał główny ekspert społeczności życia bez kredytu, czyli nasz Kamil Chwiedosik.
Oraz Zbigniew Urbański. No, co do prezentów, to adekwatne do tego, jak byłem grzeczny.
Okej, no to nie wypowiem się, bo nie wiem, czy byłeś grzeczny, czy niegrzeczny.
Jestem zawsze niespotykanie spokojny i grzeczny.
I tego się trzymajmy. Drodzy Państwo, dwunastego grudnia zapadł wyrok T S U E, który ma znaczenie, ogromne znaczenie dla wszystkich frankowiczów, którzy brali kredyt w Getinie. I to jest temat główny dzisiejszego odcinka. Natomiast chciałbym zacząć od radosnej, tak na koniec roku, informacji dla wszystkich Wielkopolan, tak mi się wydaje przynajmniej, ponieważ w Poznaniu mamy nowy oddział frankowy, prawda?
Mhm.
Wydział frankowy.
Tak jest. Tak jest. No, możesz swoich ziomków tak, poinformować.
Dam im znać, dam im znać.
Tak, oczywiście jeżeli chodzi o zmiany, które są wdrażane, mówimy tutaj o tym D A S-ie, czyli digitalny asystent sędziego, właśnie ta apelacja poznańska, czyli Wydział Frankowy i też Sąd Apelacyjny mają już jako pilotażowo pierwsze sądy w Polsce, poza oczywiście apelacją białostocką razem z Sądem Okręgowym w Warszawie, w Olsztynie, przepraszam. No i tutaj, jak już powiedziałem, to też przecież od dawna mamy Sąd Okręgowy w Warszawie dla Pragi, czyli Sąd Okręgowy Warszawa-Praga i tutaj też Wydział Frankowy Sądu Apelacyjnego w Warszawie będzie mieścił się tutaj, gdzie jest, znajdujemy się obecnie, czyli w, na przy ulicy Przyokopowej. Czyli mamy tutaj, będziemy mieli tutaj dwa wydziały, Wydział Frankowy Sądu Okręgowego, no i Wydział Apelacyjny również, który będzie zajmował się tylko sprawami frankowymi, będzie dwudziestu sędziów, który, którzy będą dedykowani do spraw frankowych, no ale jeżeli chodzi o Poznań, no to absolutnie jest to bardzo dobra informacja, dlatego że sprowadza się to, można powiedzieć tak, do całego planu, który wcześniej był ogłoszony przez Ministerstwo Sprawiedliwości. Plan ten został za, za, zaimplementowany wcześniej, bo miał być dopiero od początku stycznia, a mamy już właśnie działanie tego, co mam nadzieję będzie również miało wpływ na szybsze rozpatrzenie spraw frankowiczów, w szczególności biorąc pod uwagę, że akurat Poznań nie był najgorszym sądem w Polsce, jeżeli, jeżeli chodzi o czas rozpoznawania spraw. Także no, to jest naprawdę dobra informacja, bowiem jeżeli tam ktoś z Was ma już złożony pozew, to może liczyć na sprawne rozpatrzenie tego pozwu. Ewentualnie, jeżeli jeszcze myślicie o złożeniu pozwu, myślę, że to jest bardzo dobry pomysł do tego, aby złożyć pozew właśnie w apelacji poznańskiej, bowiem wówczas jest bardzo duża szansa na to, że ta sprawa rozstrzygnie się w miarę szybko i wcześniej będziecie mogli cieszyć się życiem bez kredytu, czyli generalnie można powiedzieć zwrotem nienależnych świadczeń, no i ustaleniem przez sąd nieważności takiej umowy.
Także wiara z, z okolic Poznania, wystarczy wsiąść do bany i zawieźć swój pozew do banku cywilnego, a poznaniacy wsiadają do bimby i jadą do sądu cywilnego. No i tak się skończy, to prawda?
Świetnie.
<laughs> No. Drodzy Państwo, dwunastego grudnia, od tego zaczynałem dzisiejszy Ekspres Frankowiczów. W T S U E zapadł bardzo ważny wyrok dotyczący frankowiczów. To jest wyrok C sto osiemnaście łamane na dwadzieścia trzy. W sprawie Getinu oczywiście. No i tutaj pojawia się pytanie, czy ten wyrok umożliwi frankowiczom odzyskanie swoich należności. Twoim zdaniem?
Tak, oczywiście moim zdaniem, bowiem no jest to wyrok niejednoznaczny. Pamiętajmy, że tutaj nietypowo pytanie było zadane przez Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie, a nie przez sąd cywilny. Wobec tego też te pytanie i odpowiedź na te pytanie prejudycjalne nieco różniła się zarówno w swoim wymiarze, jak i też w później tym, jakie będą skutki tego, tej odpowiedzi. Ja myślę, że to na, na pewno nie było ostatnie pytanie zadane właśnie przez Wojewódzki Sąd Administracyjny do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, chociażby dlatego, że sprawa Getinu i w ogóle organizacji polskich sądów w tym zakresie jest bardzo skomplikowana. Mało powiedzieć, jeżeli chodzi o odszkodowanie, które potencjalnie otworzył, ten wyrok otworzył drogę do odbycia pewnego procesu, bowiem Trybunał Sprawiedliwości powiedział wprost, że jeżeli chodzi o rozpoznanie tego rodzaju spraw, to zgodnie z przepisami unijnymi sąd krajowy, czyli tutaj Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie, powinien rozpatrzyć tę, tą sprawę bez zbędnej zwłoki. To oznacza, że generalnie wskazał na to, że te wszystkie sprawy powinny być rozpatrzone, a po stronie sądu niestety problem jest organizacyjny, dlatego że według informacji, które otrzymaliśmy właśnie z tego sądu, wynika, że tylko te sprawy frankowiczów z Getinu prowadzą do takiego mocnego obłożenia spraw, tego, tych referatów, że jest to więcej niż przez ostatnie trzy lata wszystkie sprawy łącznie wpłynęły do W S A. Także no, można sobie wyobrazić, jaki duży problem, problem organizacyjny jest, natomiast no, myślę, że żyjemy w państwie bogatym, demokratycznym i tutaj prawo do sądu jest no, prawem podstawowym, prawem wynikającym z, wynikającym z konstytucji, dlatego też organy państwa powinny doprowadzić do sytuacji, żeby w tymże sądzie można było rozpoznać te sprawy i, i zbadać potencjalne błędy Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, bowiem również wskutek tego wyroku, o którym mowa, T S U E stwierdził, że to Bankowy Fundusz Gwarancyjny musi udowodnić, że nie złamał przepisów prawa, także my tutaj na całe szczęście nie będziemy musieli na podstawie jakichś tajnych dokumentów wnioskować, czy też wywodzić tego, że Bankowy Fundusz Gwarancyjny nie powinien zrobić tak, jak, tego, jak to zrobił. Czyli de facto można powiedzieć, że ten ciężar dowodu został odwrócony i to jest bardzo dobra informacja. Natomiast na tym się kończą na dzień dzisiejszy dobre informacje dla frankowiczów Getinu. No ponadto oczywiście tego samego dnia została wydana opinia rzecznik T S U E, która powiedziała, że tutaj już tak tłumacząc na prosty język, że zabezpieczenie roszczenia jak najbardziej jest dozwolone w przypadku takiej upadłości. No tutaj wiemy, że już wcześniej były też wyroki w tym zakresie, więc to nic nowego. Tego dnia jeszcze zapadł jeden ciekawy wyrok, ale pewnie o tym powiemy w kolejnym odcinku.
Uprzedziłeś moje pytanie, bo chciałem zapytać o tę opinię Rzecznika Generalnego T S U E, więc przejdziemy do kolejnego tematu.
Mhm.
Słuchaj, wydaje mi się, że mamy koniec roku. Tych orzeczeń, wyroków T S U E na pewno było w minionym prawie roku bardzo wiele. Czy to, myślisz, wpłynie na frankowiczów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i jakbyś podsumował dwa tysiące dwudziesty czwarty?
To znaczy tak, no jeżeli chodzi o samo T S U E, już nie mówiąc o Sądzie Najwyższym, który również w wydatny sposób wpłynął na orzecznictwo dzisiaj sądów, no to T S U E jak najbardziej, no można powiedzieć, że ten w ogóle rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był jednym z bardziej przełomowych w życiu wielu frankowiczów, nie tylko dlatego, że zapadały te wyroki T S U E, ale też dlatego, że wiele z nich doprowadziło do ugruntowania linii orzeczniczej i po prostu do wydawania wyroków przez sędziów w poszczególnych sprawach. No, w tym roku też mieliśmy rekord, jeżeli chodzi o ilość wydanych prawomocnych wyroków przez sądy i oczywiście również przez kwestię tych zawartych sprawiedliwych ugód. No to, to powoduje, że, że dlatego też ten rok jest przełomowy, a nie byłoby to możliwe, jakby nie te wyroki, wspomniane już, wspomniana już uchwała całej Izby Cywilnej Sądu Najwyższego, jak i też właśnie ten szereg orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, za co absolutnie trzeba podziękować, bowiem no, jest to co prawda Sąd Najwyższy Unii Europejskiej i nie musi tak sprawnie rozpatrywać tych spraw, no ale to się naprawdę dzieje w bardzo krótkim czasie. No, ja bym powiedział, że sąd, sąd Ten, który powinien, powiedzmy, no, mieć jakie, czy może nie tyle powinien, czyli można byłoby się spodziewać, że z uwagi na to, że powiedzmy trafiały tam pytania prejudycjalne z całej Unii Europejskiej, no mógłby mieć jakieś problemy z wydawaniem terminowo wyroków, a tak się nie dzieje. Tam nie ma żadnego problemu z wydawaniem wyroków. Sprawa średnio trwa około, powiedzmy, półtorej roku, no ale to, to, to nie jest jakby taki okres, który mm, na dzień dzisiejszy, bym powiedział, jest jakoś strasznie przewlekły. Natomiast no niestety czasami Sąd Najwyższy w Polsce, gdzie ma tylko sprawy z Polski, potrafi trzy cztery lata prowadzić jedno postępowanie kasacyjne. Stąd też no, trzeba powiedzieć, że na pewno jeżeli chodzi o Trybunał i o wyroki, które tam zapadają, w szczególności biorąc pod uwagę konsumentów, bo jeszcze porozmawiamy na pewno niedługo o wyrokach, które również dotyczą poniekąd już WIBOR-u, sprawa hiszpańska. Także tutaj jest bardzo, ale to bardzo dużo okoliczności, które można, powiedzmy, no, przełożyć na zarówno orzecznictwo, jak i na to, co będzie się działo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, bowiem moim zdaniem bezwzględnie w przyszłym roku, z uwagi na te zmiany administracyjne w sądach, o których dzisiaj już mówiliśmy, jak i też właśnie te ugruntowane orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, coraz więcej frankowiczów będzie uderzało do sądów, dlatego że po prostu nie ma po co czekać, zważywszy tym bardziej, że jeżeli ktoś ma spłacony kredyt, to od dwa tysiące dwudziestego piątego roku pierwsze raty mogą się przedawniać. Moim zdaniem wobec tego warto pozwać bank i nie czekać już na jakieś inne rozstrzygnięcia, bowiem według naszych wyliczeń jeszcze drugie tyle, bo w tej chwili w sądach jest ponad dwieście tysięcy frankowiczów, a według nas ponad dwieście tysięcy jeszcze zamierza niedługo pozwać bank i dotyczy to również kredytów spłacanych, jak i co najważniejsze tych już spłaconych.
Drodzy Państwo, a skoro jest grudzień, to pora na poradnik Frankowicza, który zawsze przygotowuje Kamil Chwiedosik, czyli proszę bardzo, to jest cykl Poznaj eksperta życia bez kredytu.
Trzeba też pamiętać, że wszystko to, co dzieje się w ramach praktyki banków, mówimy tutaj zarówno o, o ugodach, jak i też o straszeniu frankowiczów tym, że w przypadku, kiedy taka ugoda nie zostanie zawarta, to bank wytoczy pozew przeciwko frankowiczowi. No oczywiście to są już ogólnie nazywane pozwy typu S L A P, czyli takie pozwy, które mają doprowadzić do sytuacji, w której frankowicz ma zdecydować się na jakieś niekorzystne działanie, takie aby bank tutaj z tego mógł wyciągnąć jakieś lepsze konsekwencje finansowe. No i te rzeczy na pewno wymagają zawsze dyskusji, rozmowy, omawiania tego przede wszystkim ze swoją kancelarią, a jeżeli jest, można powiedzieć, ściana, bo też często jest tak, że kancelarie nie są w stanie z uwagi na natłok pracy zajmować się sprawami, to również zachęcam wtedy do konsultacji z naszymi ekspertami i tutaj w tym zakresie już ponad dwieście klientów przeszło z innych kancelarii właśnie z uwagi na to, że nie mają właściwego wsparcia zarówno w zakresie negocjacji, jak i też obrony przed tymi pozwami typu S L A P.
No i tutaj, jak już dzisiaj też wspominałem, może rozszerzę trochę ten temat, mamy już sześć pytań w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, które są prowadzone właśnie przez ekspertów Życia Bez Kredytu, przy czym trzy z nich, aż trzy z nich ostatnio zadane w tym roku przez sędziego Maja tutaj z Wydziału Frankowego, dotyczą właśnie aspektów pozwów typu S L A P. Dlatego te wszystkie argumenty, o których dzisiaj mówię, no mają moim zdaniem fundamentalny wpływ na to, aby dany frankowicz mógł czuć się bezpieczniej w sytuacji, w której można przeanalizować dokładnie jego zarówno pozew, który złożył przeciwko bankowi, czy wcześniej reklamację, bądź też wezwanie do, do zapłaty, bo tutaj odsetki ustawowe również są istotne przy rozstrzyganiu takich sporów, zarówno biorąc pod uwagę porozumienia czy ugody, jak i też w ogóle później orzecznictwo polskich sądów. No i tak podsumowując już, jakby, jakby jak zacząć w ogóle rozmowę na temat tego, czy warto jest negocjować, to mamy trzy proste etapy, trzy kroki. Przede wszystkim wystarczy na info małpa życie bez kredytu do nas albo poprzez jakąś inną formę kontaktu telefoniczną, czy, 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 czy może w jakichś nawet komentarzach, bo często o tym piszecie, opisać po prostu swój problem, to znaczy jaki problem negocjacyjny bądź jaki problem w ramach sporu z bankiem osiąg-, osiąg-, znaczy stara się być w tej chwili dla Was jakimś takim no, aspektem, który trudno przebrnąć we własnym zakresie, no i potrzebujecie, aby podzielić się z kimś tym problemem, no i ten problem de facto na koniec dnia miałby być rozwiązany. My oczywiście w miarę możliwości, biorąc pod uwagę to, jak szerokie może być każde postępowanie sądowe, czy każdy spór z bankiem, staramy się przedstawić jakieś rozwiązania, które no takie powiedzmy przynajmniej na pierwszy rzut oka wydają się najbardziej logiczne, przy czym oczywiście jeżeli taka strategia będzie zaakceptowana przez frankowicza, czy w ogóle przez konsumenta, bo tutaj również dotyczy to kredytów złotówkowych, czy sankcja kredytu darmowego, czy też w ogóle inne problemy związane z takimi kredytami, bo przypomnę, trzysta pięćdziesiąt klauzul niedozwolonych to są nie tylko klauzule dotyczące kredytów frankowych czy eurowych, ale też przecież kredyty złotówkowe. No i wówczas nasi eksperci mogą Was reprezentować w, w sądzie, czy też w ogóle w ramach negocjacji z danym bankiem. Także jak widzicie i podsumowując te, ten poprzedni poradnik Frankowicza, trzeba naprawdę bardzo dobrze przygotować się zarówno do sporu z bankiem, a później, jeżeli zachodzi taka możliwość do negocjacji, wiadomo, że w negocjacjach jest bardzo istotne, aby posiadać dobre przygotowanie, no i wiele argumentów, które mogą mieć wpływ na ostateczne rozstrzygnięcie takiej sprawy.
Kamil, napisała pani Joanna do ciebie, dokładnie do ciebie, czyli przechodzimy do odpowiedzi na pytania internautów. Panie Kamilu, jeśli bank wzywa o zwrot kapitału, gdy proces z powództwa kredytobiorcy trwa, to czy nie jest to przedwczesne żądanie banku? Co wtedy z terminem naliczania odsetek od kapitału? Rozumiem, że odsetki się nie należą bankowi, a ponadto takie przedwczesne wezwanie nie rodzi skutku przerwania biegu przedawnienia roszczeń banku.
To tak, no oczywiście <laughs> mogę powiedzieć, że pani tezy tutaj stawiane w tym pytaniu są również moimi tezami. Przy czym tutaj dzisiaj mówimy dużo o T S U E. Przypomnę, że już zostało opublikowane i są nadane sygnatury trzech spraw, które są prowadzone przez ekspertów Życia Bez Kredytu, czyli adwokatów Marty Chęcińskiej i Wiktora Budzewskiego z K B I W, które to pytania właśnie będą odpowiadały na zagadnienia, które pani tu postawiła. I co do zasady, ja się absolutnie zgadzam z takim postawieniem stanu rzeczy. Wiemy, że te wezwania, a później pozwy S L A P, zresztą wiemy to już z wyroków, które przecież zapadły pona-, ostatnio znowu wyrok w, też w Sądzie Okręgowym w Płocku, gdzie sąd wprost wskazał na to, że jakkolwiek byśmy nie patrzyli na tego rodzaju pozew, to należy go oddalić, dlatego że jest to próba zastraszenia, wykorzystania silniejszej pozycji procesowej, a nie na przykład wykorzystania innych czynności procesowych, na przykład potrącenia, które może doprowadzić do uznania powództwa i do rozliczenia się na zasadzie teorii dwóch kondykcji. Wobec tego faktycznie no, to, to jest tak jakby wytaczanie tego pozwu jest niecelowe, a wobec tego nie powinno wywierać żadnych skutków prawnych, ale czy aprobatę tym tezom również da Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, to już eksperci Życia Bez Kredytu <laughs> będą musieli przekonywać w przyszłym roku i mam nadzieję, że już do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku poznamy wyroki w tych sprawach, a jeżeli nie, że, że będzie to z początkiem dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Kolejne pytanie od pana Mariusza. Panie Kamilu, mam takie oto pytanie. Trwa sprawa z powództwa kredytobiorcy, obecnie druga instancja. Bank twierdzi, że umowa jest ważna, jednocześnie bank zapowiada, że złoży do sądu własny pozew o zwrot kapitału z uwagi na nieważność umowy. Jak sądy podchodzą do wniesionego przez bank pozwu? Czy badają z urzędu sprawę przedawnienia roszczeń banku?
No tak, to jest pytanie <laughs> w zasadzie dotyczące tego samego. Zresztą to nie ma co się dziwić, bo dosyć dużo, dużo pytań w ostatnich, w ostatnich miesiącach o to właśnie.
No bo to jest ważne.
Więc tak, tutaj pytanie troszkę zadane z innego kąta, pod innym kątem, wobec tego też troszkę inaczej odpowiem. No tutaj przede wszystkim to, co powinny robić sądy w Polsce obecnie, a czego nie robią, to na pewno nie badają niczego z urzędu. To jest trochę, można powiedzieć, no, antykonsumenckie działanie, dlatego też założyliśmy Fundację na rzecz Ochrony Konsumentów Życie Bez Kredytu. Tak, to jest nowość, nowa, nowo powstała fundacja, która właśnie ma badać również pewnego rodzaju okoliczności, być, być może nawet przyjacielem sądu w, w przedstawianiu pewnych okoliczności, które mogą krzywdzić po prostu konsumentów, a które wynikają z niestosowania przepisów polskich, czy też nawet europejskich. Dlatego też zamierzamy tego rodzaju sytuacje, kiedy właśnie osoba, która jest pozwana i ma prawo do tego, aby sąd, ma prawo żądać, żeby sąd z urzędu badał przedawnienie roszczeń banku, no to w takiej sytuacji można zgłosić takie naruszenia do różnych instytucji międzynarodowych, jeżeli sąd krajowy no, nie, nie jest w stanie tutaj spełnić tych przesłanek, które wynikają wprost z przepisów. Natomiast no, jeżeli pytamy, jak wygląda na dzień dzisiejszy ta, powiedzmy, no, retoryka sądów, no to absolutnie jeszcze się nigdy nie spotkałem z tym, żeby sąd odrzucił pozew czy oddalił powództwo sam z siebie, z urzędu, dlatego że no, po prostu na dzień dzisiejszy nie ma przyjętej takiej idei, takiej ideologii, żeby robić to w ramach ochrony konsumenta. A tutaj trzeba pamiętać, bardzo ważna rzecz, że przecież jeżeli na przykład prowadzimy sprawę przeciwko bankowi, no to w tej konkretnej sprawie konsument ma pełnomocnika. Natomiast te pełnomocnictwo co do zasady nie jest rozciągnięte na powództwo banku, wobec tego wtedy pozywany jest konsument, który nie posiada jeszcze pełnomocnika. No oczywiście później zapewne takiego pełnomocnika no, w jakiś tam sposób umocuje do prowadzenia tej sprawy, ale sam fakt doręczenia pozwu, to sędzia nie może zakładać, że taka osoba będzie miała pełnomocnika i powinna właśnie stosować przepisy dotyczące konsumentów, a w tym badać z urzędu okres przedawnienia roszczeń banku. Inną sprawą jest to, czy sąd ma ugruntowaną, no nazwijmy to, strategię dotyczącą tego, od którego momentu liczyć okres przedawnienia. Coraz więcej sędziów ma już takie, można powiedzieć, spojrzenie na sprawę, że liczy się to trzy lata od momentu, trzy pełne lata od momentu zakwestionowania ważności tej umowy, czyli złożenia chociażby reklamacji, gdzie wprost jest napisane o stosowaniu przez bank abuzywności prowadzącej do nieważności tej umowy, ale do czasu, kiedy pewnie nie będzie wyroków T S U E, o których dzisiaj już powiedziałem, prawdopodobnie no, sędziowie nie będą tego robili. A my będziemy się starali w ramach fundacji właśnie między innymi o to, żeby w sytuacji, kiedy ktoś na przykład nie ma środków na to, aby walczyć z bankiem, z powództwa banku, aby pomóc im w tym zakresie, aby tutaj no, sąd jednak zreflektował swoje działania i zanim doręczy pozew, to zbadał z urzędu, czy takie roszczenie chociażby nie jest przedawnione, czy w ogóle nie jest przedwczesne i czy jest w jakikolwiek sposób uzasadnione na tym etapie, czy postępowania, czy w ogóle jakby samego przedawnienia roszczeń. Dlatego no tutaj <laughs> naprawdę bardzo dużo można mówić na ten temat, natomiast wprost mówiąc, dzisiaj nie dzieje się to, o co pan pyta.
Drodzy Państwo, jeszcze raz chciałbym wrócić do poradnika Frankowicza, grudniowego poradnika Frankowicza. Kamil poruszył tam dwie ważne kwestie. Kwestię, kwestię WIBOR-u i także sankcji kredytu darmowego. Zapraszam do obejrzenia fragmentu tego poradnika.
Natomiast no, są też inne oczywiście rzeczy, które bardzo często prowadzą czy to do sankcji kredytu darmowego, czy to też do kwestii, która bardzo mocno chyba dzisiaj również uderza w banki, przynajmniej banki mają potencjalne ogromne ryzyko systemowe, jeżeli okaże się, że mechanizmy w oparciu o WIBOR, mechanizmy kredytu w oparciu o WIBOR również stanowią tyle daleko idące nieuczciwe praktyki, że te umowy również złotówkowe mogą być nieważne, a przynajmniej, że będzie to coś zbliżonego właśnie do sankcji kredytu darmowego, czyli że dany kredytobiorca będzie musiał zwrócić tylko sam kapitał bez żadnej marży odsetkowej, bądź też w ogóle będzie to właśnie taki produkt, który no w oparciu o jakieś obiektywne wskaźniki zostanie zniwelowana jego rata, no bo bardzo często jest tak, że ludzie przychodzą, mówią, że rata pierwotnie trzy lata temu wynosiła cztery i pół tysiąca złotych, a dziś ta rata wynosi jedenaście tysięcy złotych.
Drodzy Państwo, to już koniec Ekspresu Frankowicza w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jaki to był rok dla Ciebie, Kamil?
Dla mnie to był świetny rok. Myślę, że nie tylko w perspektywie tego, co się działo na salach sądowych, tych ugód, ale też tego, jak w istotny sposób myślę, że obaj, nasz zespół wpłynął na świadomość konsumentów dotyczących swoich praw. I myślę, że bardzo dużo tych pochwał, podziękowań również jest należnych Tobie, bo wiem też bardzo dobrze to przedstawiasz, jeżeli chodzi o prowadzenie tego programu. I życzę sobie, nam i wszystkim Wam, żebyście w przyszłym roku byli bardziej spokojni o, o to, co się dzieje w Waszych sprawach z bankami, bądź nawet jeżeli jeszcze nie pozwaliście banku, żebyście spokojnie mogli pozwać ten bank i to nie tylko o kredyty frankowe, eurowe, również o kredyty spłacone, ale też przecież o kredyty złotówkowe, bo coraz więcej z Was zgłasza się do nas z, z takimi prośbami. My cały czas obserwujemy orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości w tym zakresie, ale wiem, że ochrona konsumentów dzisiaj nie jest tematem tabu. Dzisiaj można powiedzieć, frankowicze i złotówkowicze pojednali się, bo kiedyś pamiętamy, że było to inaczej i w tym roku ewidentnie widać, że już nie ma krytyki, już złotówkowicze nie krytykują zachowań frankowiczów, bowiem ci przetarli poniekąd drogę, bo przecież od już ten zaraz wchodzimy w dziesiąty rok życia bez kredytu, więc już pra-, prawie dziesięć lat, biorąc pod uwagę ten moment, w którym zaczęliśmy pomagać frankowiczom, to jest ten okres, gdzie naprawdę sporo osób jest wyedukowanych, a to, co mnie na-, najbardziej cieszy jako ojca, to jest też fakt tego, że To się przełoży na świadomość również kolejnych pokoleń, dlatego że jeżeli mocno tutaj postawimy się bankom, no to tak naprawdę w przyszłości banki już będą miały ciężki orzech do zgryzienia, żeby kogoś wprowadzić w błąd. Wobec tego myślę, że ten rok bardzo mocno wpłynął na poprawę świadomości konsumenckiej, a przez to banki zapewne nie będą mogły sobie tak pogrywać, jak to robiły do tej pory. I jeszcze raz podkreślę, nie tylko ze złot- z frankami, ale też i przecież z kredytami złotówkowymi, pamiętacie, polisolokaty. Także tutaj naprawdę życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku, dużo, dużo świadomości i przez to pewnie spokoju.
Drodzy Państwo, bogatego nowego roku i niskiej inflacji. Tego <laughs> Państwu życzę. Widzimy się już w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w następną niedzielę, punktualnie o dwunastej. Szampańskiej zabawy. Do zobaczenia.
Do widzenia.